Analizujemy cykl gospodarczy.
Określamy trendy na rynkach akcji, obligacji i surowców.
Wybieramy adekwatną klasę funduszy inwestycyjnych.
Sprawdźmy, w którym miejscu cyklu jesteśmy dziś.
Barometr gospodarczy F-Trust
Comiesięczny komentarz działu analitycznego. Barbara Szczepaniak.
i Jędrzej Janiak.
Zapraszamy. Dzień dobry. Bardzo miło mi przywitać się z Państwem w kolejnym odcinku Barometru Gospodarczego firmy F-Trust. Przy mikrofonie
Jędrzej Janiak.
i Barbara Szczepaniak. Może zaznaczmy od razu, że spotykamy się w poniedziałek czwartego marca, bo ten tydzień będzie obfitować w różne sygnały od szefów banków centralnych, zarówno w Europie, jak i za oceanem, więc sytuacja może się trochę zmienić. Ale czy właśnie, czy te sygnały, które mogą do nas dotrzeć w tym tygodniu, są w stanie realnie wpłynąć na nastroje inwestorów? Czy to już raczej mamy pewne przewidywania, konsensus, który nie powinien się zmienić?
Ten konsensus jest wyrażony coraz mniejszą skalą obniżek stóp procentowych, więc wypowiedź Powella przed kongresem w środę musiałaby jakoś bardzo mocno być odmienna od tego, co rynek szacuje. Generalnie przemówienie będzie, treść przemówienia będzie wcześniej dostępna dla inwestorów, a zaskoczenia mogą bardziej popłynąć z sesji pytań i odpowiedzi. Więc oczywiście tak, ja jestem cały czas zdania, że no, po tych wzrostach jakaś korekta się rynkowi należy. Być może to te trzy dni spadków, które gdzieś tam obserwowaliśmy w tamtym, w tamtych tygodniach, to było, to była ta korekta, ale być może jednak rynek znajdzie jakiś pretekst do tego, żeby, żeby się przecenić. No, jest to jedna z opcji, że to będą te słowa, natomiast no, na tą chwilę no, niewiele na to wskazuje.
No właśnie, niewiele wskazuje, bo bardzo dobre nastroje spływają tutaj do nas, do działu analitycznego F-Trustu zarówno z U S A, Indii, Korei Południowej, Strefy Euro czy Ameryki Łacińskiej, bo tam wsz-, wszędzie są pozytywne odczyty P M I-ów przemysłowych. Chociażby to może świadczyć o tym, że no, inwestorzy mogą mieć podstawy do tego, żeby patrzeć optymistycznie na ten marzec.
Znaczy, no nawet nie tylko na marzec, tylko na kolejne nawet miesiące czy kwartały, z tego względu, że no, skoro było dwa lata źle, a widzimy od paru miesięcy, że ten dołek został ubity i, i widzimy poprawę nastrojów, no to te, te tendencje wśród menedżerów z firm, które odpowiadają, odpowiadają na te ankiety, one mają często tendencje kilkunastomiesięczne, a nie takie zwroty miesiąc do miesiąca, więc było źle, dołek jest ubity, więc perspektywy są dobre, oczekiwania na, na wzrost gospodarczy w wielu gospodarkach są o wiele lepsze niż były w tamtym roku czy, czy wcześniej. Co prawda ma teraz hamować trochę gospodarka amerykańska, ale to ma być właśnie ten dołek, po którym Ma nastąpić też nie jakoś spe- spektakularnie dynamiczne odbicie, ale jednak poprawa wzrostu gospodarczego i poprawa przede wszystkim zysków spółek. Więc w takim otoczeniu inwestorzy są w stanie zaakceptować jakby większe ryzyko. No i wszystko wpływa na to, że ten risk on jest na świecie bardzo widoczny. No i wiele wskazuje na to, że on się jeszcze utrzyma.
Wnioskuję więc, że to dobre informacje dla rynków akcyjnych, a w ćwiartce akcyjnej właśnie teraz znajduje się barometr gospodarczy firmy F-Trust.
Tak, i to pokazuje też, że to nastawienie risk on, które, na które postawiliśmy od sierpnia ubiegłego roku, jest słuszne, bo wyniki akcyjnych funduszy są bardzo dobre. Co warto zauważyć, od początku roku wszystkie takie agregaty akcyjne, czy sektorowe, czy regionalne, mają dosyć solidne plusy. Natomiast te fundusze dłużne, w szczególności te, które opierają się o dłuższy czas trwania obligacji, notują ujemne stopy zwrotu. Więc wróciliśmy do sytuacji, gdzie mamy ujemną korelację i znowu obligacje stanowią jakąś tam dywersyfikacyjną rolę w portfelu, ale jeszcze raz podkreślamy, naszym zdaniem ten risk on warto uwzględnić poprzez alokację w fundusze akcyjne, a nie w fundusze dłużne oparte o stopę procentową.
W takim razie wracamy do takiego spokojnego, przewidywalnego obrazu, bo właśnie obligacje i akcje zachowują się odwrotnie. W naszym barometrze krok do przodu, zdradzając. To taka, można powiedzieć, wymarzona modelowa sytuacja.
No, po tych latach covidowych i post-covidowych i wojennych wracamy do tej normalności, obserwujemy tę, tą normalizację się procesów. Oczywiście jak będzie zbyt dużo dobrych informacji, to, to ten pretekst do tej korekty, o której wspomnieliśmy, się na pewno znajdzie. Natomiast to, o czym wspomniałem, czyli ujemne stopy aktywów dłużnych od początku roku, to jest jedno, ale jakieś zaczyna się też robić coś pozytywnego w sektorze surowców, co niechybnie nas jakby zbliża do tego minimum tempa inflacji. O tym, że to minimum gdzieś jest przed nami i właśnie ten krok w sumie to jest bardziej krok w stronę minimum tempa inflacji, wynika też stąd, że wśród tych subindeksów P M I jest subindeks cen wychodzących z przemysłu, no i tam widać rosnącą presję. Stąd nasze, nasze postąpienie w tym miesiącu.
Jeszcze na chwilę bym się zatrzymała w tej ćwiartce czy, i spojrzała na sektory akcyjne. Czy tutaj wciąż ta euforia sztuczną inteligencją jest takim motorem napędzającym, czy również inne sektory tutaj dołączyły się do tych wzrostów?
Obserwujemy, jeśli chodzi na przykład o napływy środków, to cały czas sektor technologiczny no, o, odstaje w górę od, od, od innych. Inne tak naprawdę nie notują takich skumulowanych y, napływów. Jeśli chodzi o stopy zwrotu i, i takie sektory, które się dołączają, to jest biotechnologia. Tam notujemy bardzo istotne też wzrosty i to jest też jeden z sektorów, które w naszych portfelach modelowych i rekomendacjach dla klientów już od dobrych paru miesięcy się pojawia. No i ten przyszły przed nami dołek P K B w Stanach zaczyna być też również dyskontowany wcześniej przez małe spółki amerykańskie, które no, są najbliżej gospodarki, najbardziej wrażliwe na, na tą oczekiwaną poprawę, więc tam też widzimy pozytywne zachowanie się tego sektora.
Wywołałeś wcześniej już surowce. Ćwiartka surowcowa to ta, która następuje po ćwiartce akcyjnej w naszym barometrze. Które szczególnie aktywa teraz przyciągają Waszą uwagę? Co obserwujecie? Pewnie jeszcze dość nieśmiało, ale jakie zachowania warto tu zwrócić uwagę?
To tak, no to nie sposób nie odnotować udanego ataku na szczyty na złocie. Natomiast modelowo to akurat złoto powinno zachowywać się gorzej niż na przykład taki metal przemysłowy jak miedź. Ropa też ostatnio troszkę porosła, więc dla nas takim sygnałem, że ten wzrost jakby całego takiego koszyka surowcowego ma ten charakter cykliczny, to będzie wtedy, kiedy dołączy się do tych wzrostów właśnie miedź w dużej mierze. Więc tam ewentualnie przyszła alokacja w fundusze, które będą miały ekspozycję na, na tego typu aktywa, jest jeszcze przed nami. Natomiast jest, jest ta klasa aktywów i fundusze są już w tej chwili na naszym radarze.
Poświęćmy więc również z takiego kronikarskiego obowiązku chwilę funduszom dłużnym, tym krótko- i długoterminowym. F-Trust w tym momencie nie zaleca inwestowanie w, inwestowania w te, w te aktywa. Czy jest może jednak jakaś szansa, żeby na nich przetrwać w jakiejś bazie?
Tak, znaczy, to znaczy my nie, re, nie rekomendujemy alokowania w fundusze dłużne, które, których jakby celem jest zarobkowanie wtedy, kiedy spadają stopy procentowe rynkowe, czyli rentowności. Natomiast widzimy, bo jakby wiadomo, że nie każdy klient jest w stanie zaakceptować sto procent alokacji w, w akcyjnej, więc ta część dłużna powinna być oparta naszym zdaniem o obligacje o krótkim terminie, o zmiennej stopie. Z racji tego ożywienia gospodarczego, które też będziemy obserwować w Polsce, opartego w dużej mierze na, na silnym konsumencie, no to wydaje nam się, że do zaakceptowania jest ryzyko obligacji korporacyjnych, no bo to ryzyko, że te firmy z tych sektorów takich konsumenckich będą bankrutowały, staje się akceptowalne, więc tam można sobie tą marżą i tym ryzykiem kredytowym podnieść tą stopę zwrotu z portfela. No i początek roku pokazuje, że te fundusze notują często w skali miesiąca jednoprocentowe wzrosty. Oczywiście tak nie będzie cały czas, ale początek roku jest bardzo udany dla, dla, dla tego sektora.
Bardzo pozytywny obraz z naszej rozmowy się dzisiaj wyłania. Czy jednak jakieś ryzyka wyraźnie się wybijają?
No, ryzyka są takie, że wiele y, y, takich indeksów nastrojów inwestorów y, weszło w takie strefy wykupienia albo strefy skrajnej chciwości, euforii, co jest pewnym sygnałem, ale to, sygnałem ostrzegawczym, ale nie jest sygnałem takim per se, dlatego że W takich silnych rynkach wzrostowych yy, rynki mogą być długo w tych strefach wykupienia, więc jakby zamknięcie pozycji tylko wtedy, kiedy wejdziemy w tą strefę, też może nas kosztować jakby utratą tych alternatywnych korzyści z, z bycia zainwestowanym w tym czasie. Więc jest to pewien sygnał ostrzegawczy, natomiast moim zdaniem na rynku musi się pojawić jakiś pretekst, który, który do tej korekty skłoni, ale to dalej naszym zdaniem będzie, um, będzie korekta.
To w takim razie trochę czekamy na ten pretekst, trochę nie. W pewnym momencie na pewno nadejdzie, ale o tym też powiemy za miesiąc, bądź może jeszcze później. Bardzo Ci dziękuję za te podsumowania i prognozy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Barometru Gospodarczego.
Do usłyszenia i zachęcamy do zaglądania na naszą stronę f trust kropka p l ukośnik podcast, gdzie podsumowujemy to nasze podejście stricte cykliczne do, do inwestowania, czyli do alokacji aktywów w ramach cyklu koniunkturalnego. Za pomocą tego portfela, gdzie alokujemy środki tylko w jeden fundusz, żeby właśnie sprawdzić, czy to nasze podejście się sprawdza i zachęcamy, żeby tam zaglądać i weryfikować nasze tezy.
Do usłyszenia, do zobaczenia. Barbara Szczepaniak.
I Jędrzej Janiak.
Znajdziecie nas na f trust kropka p l ukośnik podcast i tam też sprawdzicie skuteczność podejścia makro do inwestowania.
Od kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku prowadzimy portfel barometrowy.
A składa się on tylko z jednego funduszu, zgodnego ze wskazanym momentem cyklu.
Przekonaj się, jak rynek weryfikuje nasze tezy.
Jeśli materiał Wam się podobał, podzielcie się nim ze znajomymi i dodajcie ocenę czy recenzję.
Do usłyszenia.
Niniejszy materiał ma charakter edukacyjny, informacyjny i reklamowy oraz nie może być podstawą do samodzielnych decyzji inwestycyjnych. Nie stanowi on oferty w rozumieniu kodeksu cywilnego, usługi doradztwa inwestycyjnego ani rekomendacji inwestycyjnej. F-Trust S A informuje, że z każdą decyzją inwestycyjną wiąże się ryzyko. Fundusze nie gwarantują realizacji założonego celu inwestycyjnego ani uzyskania określonego wyniku inwestycyjnego. Szczegółowy opis czynników ryzyka znajduje się w odpowiednim dla danego funduszu prospekcie informacyjnym oraz kluczowych informacjach dla inwestorów.